Dzień dobry, to jest Szczecinecki Program Samorządowy, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj burmistrz miasta, pan Daniel Rak. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, zaczynamy od tematu związanego z cenami wywozu śmieci. Wiemy, że w tym roku dużo się w tym kontekście zmienia, te ceny drożeją. Wiem, że miasto Szczecinek też ma swój pomysł, jak to zmienić, jak to wszystko od nowa zagospodarować. Więc powiedzmy o szczegółach, jak ten nowy system ma wyglądać, co się ma tak naprawdę tutaj zmienić.
No może tak na początku parę, parę słów wprowadzenia i historii, tak? Bo w dwa tysiące trzynastym roku została wprowadzona ustawa, która diametralnie zmieniła sposób funkcjonowania i odbioru i później naliczania opłat za odpady. Tylko przypomnę, że wówczas zapadły takie decyzje, że teoretycznie każda osoba, która zamieszkuje Szczecinek i złożyła deklarację i zobowiązała się do tego, że będzie segregowała, powinna uiszczać opłatę od osoby zamieszkującej w danej mieszkaniu, rodzinie na poziomie czternastu złotych. Osoba, która nie chciała segregować, mogła też taką deklarację złożyć i wówczas ta opłata wynosiła dwadzieścia jeden złotych. I to funkcjonowało, mieszkańcy złożyli deklarację i, i, i takie opłaty na przykład w przypadku dwóch osób zamieszkujących dane mieszkanie czternaście złotych razy dwa, dwadzieścia osiem miesięcznie i takie, takie, takie kwoty tutaj wpływały na poczet rozliczeń i tej gospodarki śmieciowej. E, oczywiście, w, czy to jest optymalny sposób e, naliczania opłat? No, nad tym się zastanawialiśmy wiele czasu. Ja osobiście e, uważam, że obserwując inne miasta, inne sposoby, uważam, że, że, że no, ta opłata jest jednym z rozwiązań, które zaproponował ustawodawca, natomiast czy ona jest optymalna dla Szczecinka, czas pokaże. Tylko przypomnę, że dzisiaj mieszkańcy, którzy, którzy ponoszą opłatę śmieciową, oto ta, ta kwota czternastu złotych przeznaczana jest przede wszystkim na odbiór, czyli tak jak widzimy, że przedsiębiorstwo gospodarki komunalnej, które wygrała przetarg i obsługuje nas, odbiera te śmieci. To, to jest jedna z, jedna z części składowych. Inną częścią składową tej opłaty jest utrzymanie tak zwanych PSZOK-ów, czyli miejsc, gdzie można złożyć, wywieźć wielkogabarytowe i tak dalej, i tak dalej. Na przykład przy ulicy Cieślaka taki PSZOK się znajduje. Inną składową jest też kwestia, jest też utrzymanie na przykład osób, które obsługują cały wydział związany z gospodarką śmieciową, na przykład w ratuszu. A tą też jedną z największych składowych części jest też tak zwana brama, czyli to wszystko, za co te śmieci, które zostaną wyprodukowane przez mieszkańców Szczecinka, one są zważone, przyjęte w Wardyniu Górnym na składowisko odpadów i tam podlegają dalszej obróbce, zgodnie zresztą z wytycznymi ustawy dotyczącej gospodarki odpadami. I to wszystko, ta, ten cały balast jest obliczony, policzony, skalkulowany, zważony i później to jest wszystko dzielone, te wszystkie składowe kwot trafiają do jednego, można powiedzieć, takiego worka, dzielimy to przez ilość deklaracji złożonych i później wychodzi nam kwota. Ta kwota do tej pory, która obowiązywała czternaście złotych, już wiemy dzisiaj, że, że w wyniku wzrostu kosztów i paliwa, i przejazdu, i odbioru, i przeróbki śmieci będzie musiała ulec zmianie. Staliśmy, stanęliśmy przed tutaj podjęciem decyzji takiej, czy podnosimy kwotę podatku śmieciowego, tak mówiąc w uproszczeniu, do osiemnastu złotych, siedemnastu pięćdziesiąt, czy też zmieniamy sposób jego naliczenia. Ja osobiście uważam, że obserwując całą, całą, całą sytuację gospodarczą miasta, ilość inwestycji, chociażby obwodnica, czy też ilość inwestycji mieszkaniowych u deweloperów, że, że mimo tego, że, że powstało na przełomie ostatnich kilku lat ponad tysiąc lokali mieszkaniowych w Szczecinku, tych deklaracji nie przybyło. Mimo, mimo tego, że prowadzone są inwestycje tak jak obwodnica i wiemy, że w Szczecinku
No, zamieszkują te osoby, które...
praktycznie, praktycznie, co, praktycznie co miesiąc jest jakaś oczywiście jest jakaś migracja i zmieniają się ci pracownicy, ale ponad trzy, od trzystu do pięciuset osób obsługuje czy to inwestycje w fabryce Kronoszpan, czy to na obwodnicy Szczecinka. My nie odnotowujemy tutaj żadnych wzrostów, czyli można śmiało powiedzieć, że ten wtórny rynek, rynek wynajętych lokali nie, nie ma odzwierciedlenia tutaj w deklaracjach. Co to oznacza? To oznacza, że mieszkańcy Szczecinka, ci, którzy złożyli deklarację, ci, którzy uczciwie płacą, oni ponoszą koszty gospodarki śmieciowej związanej na przykład prowadzonych przez przedsiębiorstwa, biznesmenów i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wydaje mi się, że należy się, należałoby się pochylić nad tematem tutaj sposobu naliczania. Ja osobiście jestem przekonany, że jednej rzeczy na pewno nie, nie da się tutaj wyeliminować albo, albo przypudrować i, i nie złożyć i zataić, tak?
I zataić.
Mówimy tutaj o, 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 o licznikach wody. Każde mieszkanie, każdy zakład pracy, wszędzie są liczniki wody, każdy skorzysta z tej wody, to jest wszystko opomiarowane i, i naprawdę bardzo prawidłowo zinwentaryzowane. Dlatego też e, Będziemy próbowali wprowadzić tutaj zmiany dotyczące sposobu naliczania opłaty za śmieci, które będzie po-, powiązane z użyciem wody.
Mhm.
Co to oznacza, że średnio mieszkaniec Szczecinka zużywa około trzy metry sześcienne, trzech metrów sześciennych wody, ale powiedziałem średnio. I wówczas takie gospodarstwo domowe, na przykład trzyosobowe, załóżmy, że zużywa ono około dziesięć metrów sześciennych wody razy dwanaście miesięcy, to daje sto dwadzieścia litrów, metrów sześciennych wody rocznie. I taka kwota zostanie z poprzedniego roku wzięta do kalkulacji, która posłuży nam do tego, żeby naliczyć podatek, podatek śmieciowy.
Mhm.
Czyli średnio na przykład, jeżeli te sto dwadzieścia metrów sześciennych podzielimy przez dwanaście miesięcy, to wyjdzie nam opłata, że płacimy współczynnik, który został wyliczony, określony na poziomie pięć przecinek osiem złotego razy na przykład dziesięć, czyli pięćdziesiąt osiem złotych miesięcznie. Wówczas taka opłata za trzyosobowe gospodarstwo, albo trzy czy czteroosobowe, nieważne ile. Ważne, że dziesięć metrów sześciennych, że, że dziesięć metrów sześciennych wody zostało zużyte w danym domu, w danym mieszkaniu, to wówczas taka opłata zostanie naliczona.
Chodzi o tą średnią.
Ja powiem tak, że dzisiaj wydaje się, że, że ten rynek wtórny mieszkań jest naprawdę duży w Szczecinku, że ilość wynajmowanych mieszkań, ilość osób przyjeżdżających do, do Szczecinka jest tak duża, że, że, że naprawdę o ile deklaracji śmieciowej nie złożymy, o ile możemy zapomnieć w cudzysłowie, że, że, że wynajęliśmy mieszkanie komuś i, i, i że zamieszkuje go dzisiaj cztery osoby, a, a wydawało nam się, że dwie, o tyle te osoby, te, ta czwórka i tak zużyje ilość wody, żeby się wymyć, żeby, żeby, żeby po prostu normalnie fu- funkcjonować. Dlatego też będziemy musieli tutaj przeprowadzić bardzo dużą akcję informacyjną, jeżeli chodzi o składanie informacji do Szczecineckiego Ratusza, jaki jest termin, w jaki sposób to będzie robione. No, przed nami tutaj duże wyzwanie logistyczne, niemniej jednak uważam, że ten system, który my dzisiaj zaproponujemy, będzie najbardziej sprawiedliwy dla mieszkańców Szczecinka.
No właśnie, bo ta, tak się zastanawiam, bo z jednej strony, jeżeli to będzie rozliczane od wody, to faktycznie wyeliminujemy tych, którzy jakby unikają tej opłaty, którzy jakby nie deklarują, że, że te śmieci też u nas składują, ale z drugiej strony no też na pewno pojawią się komentarze, czyli co, skoro ja zużywam więcej wody, to będę więcej płacił za śmieci, a ktoś się nie myje, to będzie płacił mniej. No to też chyba trzeba będzie jak, jakoś tak dobrze rozwiązać.
No nie ma, nie ma tutaj takich idealnych rozwiązań, natomiast obserwując Tutaj sposób funkcjonowania deklaracji, przyrostu, uważam, że to i tak będzie z najmniejszym uszczerbkiem dla, dla, dla tych osób, które ponoszą opłaty. Tak czy siak, jeżeli opłaty wzrastają. Ja śmiem twierdzić, że dzisiaj mamy nieszczelny system i uważam, że najbardziej i optymalnym dla Szczecinka dzisiaj jest wprowadzenie właśnie zmiany w kierunku, w kierunku powiązania opłat śmieciowych ze zużyciem wody. Czas pokaże, czy, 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 czy to była dobra decyzja, natomiast szereg miast przechodzi właśnie na, na taki sposób rozliczania, szczególnie miasta, gdzie, gdzie, gdzie tak jak Kołobrzeg i te nadmorskie, no to tam to jest bezwzględnie należy korzystać z tego, z tego systemu właśnie rozliczania poprzez liczniki wody. Natomiast wydaje mi się, że, że, że biorąc pod uwagę, tak jak powiedziałem, jeżeli rozmawia się z deweloperem i deweloper mówi z, z grupą deweloperów przy ulicy Polnej i oni mówią, tak, powstało ponad tysiąc lokali mieszkalnych. Py- następne pytanie, czy to jest rynek wtórny, czy to są nowi mieszkańcy Szczecinka? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o, o udział w tym rynku. Jeżeli się zadaje kolejne pytanie w Wydziale Komunalnym, ile wpłynęło do deklaracji na przykład nowych, nie widzimy, tak? Oczywiście staramy się dotrzeć, staramy się zinwentaryzować to, staramy się e, zweryfikować i, i, i wysyłamy jakieś upomnienia, ale póki co jest to bardzo mało skuteczne.
Panie burmistrzu, więc tak jak pan wspomniał, dużo pracy też przed wami, jeżeli chodzi o wdrożenie tego wszystkiego, więc powiedzmy o konkretach, o jakich my mówimy terminach, kiedy to mogłoby się zadziać, kiedy, kiedy ta zmiana miałaby wejść w życie.
Jeżeli chodzi o y, uchwałę, mam nadzieję, że na kwietniowej sesji y, taka uchwała zostanie podjęta z dniem obowiązywania od pierwszego czerwca. Czas y, na złożenie deklaracji będzie około dwóch tygodni, czyli do połowy czerwca. Jeżeli chodzi o tą fazę przygotowania informacyjną, tak jak powiedziałem, dużo pracy przed nami. Będę rozmawiał z panią dyrektor Anią Mistą z Wydziału Komunalnego, której to wydział właśnie jest odpowiedzialny między innymi za gospodarkę odpadami, żeby przeprowadzić profesjonalną akcję informacyjną, dotrzeć z, z, z takimi deklaracjami do, do mieszkańców, przesłać im informac- ulotkę informacyjną dotyczącej właśnie zmiany sposobu, terminów, no, tak żeby, żeby, żeby nie zaskakiwać mieszkańców tutaj tym nowym sposobem. Oczywiście jedną chyba ze słabszych w ogóle ze słabszych elementów tej, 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 tej opłaty śmieciowej jest to, że co roku, rok po roku trzeba będzie składać deklarację śmieciową związaną ze zużyciem wody za zużycie z ubiegłego roku. Także też z góry trzeba uprzedzić mieszkańców, że osoby, które nie, nie zbierają rachunków na przykład za, za, za wodę z poprzedniego roku, no będą musiały udać się do P W I K, będą musiały skorzystać tutaj z jakiejś infolinii. Będziemy rozmawiali też z prezesem P W I K, w jaki sposób usprawnić, w jaki sposób udzielić tych informacji dla mieszkańców, jak, jak, jakie ilości wody zostały zużyte i tak dalej, i tak dalej, żeby prawidłowo wypełnić te deklaracje. W budynkach wielorodzinnych będzie to, mam nadzieję, mało uciążliwe, bo tam są przecież liczniki główne i z tych liczników będziemy robili odczyty. W domach jednorodzinnych, no to to już jest indywidualnie, każdy musi jednak podchodzić do, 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 do tej sprawy. Mam nadzieję, że większość osób jednak gdzieś trzyma w swoich jakichś segregatorach rachunki, które się ponosi za, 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 za czy to wodę, czy, czy, czy prąd, czy też gaz, tak? Także na pewno jak każde zmiany będą budziły napięcia, będą, będzie, będzie na początku nerwowo, ale mam nadzieję, że będzie sprawiedliwie.
No, no czas pokaże, czy to się faktycznie sprawdzi. Drugi temat, jaki chciałbym, żebyśmy dzisiaj poruszyli, termomodernizacja budynków. Kolejne siedem, siedem budynków będzie, będzie wyremontowanych. Powiedzmy o szczegółach, które budynki i jakie tam działania będą prowadzone.
Po raz kolejny wracamy do tematu głębokiej termomodernizacji budynków. A to dlatego, że my wykonaliśmy w przeciągu ostatniego półtora roku pięć postępowań przetargowych i, i praktycznie składając tutaj relacje z naszego bieżącego funkcjonowania, wielokrotnie mówiliśmy już o tej głębokiej termomodernizacji. Tak komuś mogłoby już się powiedzieć, przecież już tyle razy o tym mówili, że chyba to powinno być skończone.
Znudzić.
No nie, no my w tej chwili po pięciu przetargach podjęliśmy decyzję, że, że trzeba zmienić sposób wyłonienia wykonawcy. Zamówienia publiczne, do których jesteśmy zobowiązani do przestrzegania tych przepisów, jeżeli chodzi o zamówienia, jednoznacznie mówią o tym, że po iluś przetargach, jeżeli chcielibyśmy wykonać zadanie, możemy skorzystać ze stosownego artykułu, to jest artykuł tam sześćdziesiąt siedem bodajże, i, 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 i przeprowadzić negocjacje tak zwanej z wolnej ręki. I tutaj wydział pani, pani wiceburmistrz Rusin z, z inspektorami właśnie przygotowując to postępowanie w innej formule zaczęła, rozpoczęto procedurę wyłaniania wykonawcy, który przystąpił do głębokiej termomodernizacji siedmiu budynków. Dla mnie temat bardzo ważny, dla mnie temat bardzo, bardzo, bardzo istotny, jeżeli chodzi o zadania mieszkaniowe. Tutaj mówimy o siedmiu, bodajże je, siedmiu najbardziej zaniedbanych obiektach, tak, tak jak przy Armii Krajowej siedemnaście, czy, czy Emilii Plater piętnaście, czy pięciu pozostałych budynkach przy ulicy Winnicznej.
Mhm.
To są budynki, w których, w których naprawdę Z G M, selekcjonując ze swojego zasobu do głębokiej termomodernizacji, uwierzcie mi Państwo, nie wybrał jakichś tutaj łatwych tematów. To są budynki, które straszą, które wymagają dużych nakładów. Temat nie jest łatwy. Wykonawcy też, biorąc pod uwagę dzisiaj ilość zleceń i to, co się dzieje na rynku budowlanym, podchodzili do tego tematu, jak można powiedzieć, jak do jeża, tak kolokwialnie, ale no, z tym tematem trzeba było się zmierzyć i też takie decyzje, a nie inne. My e, mamy dofinansowanie do tej głębokiej termomodernizacji. Te budynki poza tym, że zostaną ocieplone, zostaną e, wykonane izolacje, wzmocnienia, niezbędne remonty, zostaną wyposażone także w jakieś panele fotowoltaiczne do tego, żeby, żeby, żeby te przestrzenie wspólne typu klatka miały, miały energię z, z odnawialną. W ogóle cała inwestycja opiewa na kwotę trzy miliony sześćset tysięcy. Zresztą jest tutaj dofinansowanie na poziomie miliona sześciuset tysięcy. Jak spojrzymy globalnie na to, jaki jest ten, jaka jest cena odtworzeniowa metra kwadratowego substancji mieszkaniowej, to i tak uważam, że biorąc pod uwagę to, że mamy dofinansowanie, to jest jeden z bardziej, jedno z bardziej atrakcyjnych montaży finansowych, jakie możemy w mieszkaniówce w ogóle tutaj obserwować. Te siedem budynków, mam nadzieję, że bez żadnych już przeszkód, tak jak te, które wiązały się z postępowaniem przetargowym, zostaną wykonane do koń-, do końca roku dwa tysiące dwudziestego i one zostaną także rozliczone i uzyskamy współfinansowanie, które mamy już zagwarantowane w regionalnym programie operacyjnym. Zresztą najbliższa sesja nadzwyczajna mówi o pewnych przesunięciach finansowych. My pierwotnie w budżecie mieliśmy zabukowaną kwotę na tą całą inwestycję trzy miliony dwieście tysięcy. W wyniku tego postępowania, o którym mówiłem, możemy podpisać umowę na poziomie trzy miliony sześćset tysięcy. Na to mi jest potrzebna zgoda radnych, stąd też sesja nadzwyczajna. Też zmieniają się przeroby, jeżeli chodzi o założenia finansowe na najbliższy, na najbliższy rok. W tym roku zakładaliśmy, że przerób będzie wynosił milion sześćset tysięcy. Dzisiaj wiemy, że jest miesiąc marzec, że możemy, że przekażemy place budowy, znamy zakresy, jesteśmy świadomi tego, ile można w tym roku przerobić i wiemy, że wykonawca, biorąc pod uwagę swoje siły i, i, i możliwości, w tym roku zadeklarował właśnie w toku tych negocjacji, które prowadziliśmy, kwotę milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy i mam nadzieję, że niebawem te siedem budynków Zacznie, tam do, zaczną być prowadzone remonty, a niebawem one zyskają nową w ogóle jakość. My od kilku lat, naprawdę, od kilkunastu lat już można powiedzieć, wprowadzamy sukcesywnie przecież program dopłaty do wspólnot mieszkaniowych. Prawie dwieście kamienic zyskało nowe szaty. Widać tą jakość na elewacjach. Zostało nam naprawdę jeszcze, jeszcze kilka ulic, ale między innymi ulica Winniczna, tak? Ulica, która kiedyś naprawdę wyglądała dobrze i, i po prostu przez szereg lat niedokapitalizowanie te, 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 tych substancji, brak środków, no ona wyglądała tak, jak wygląda. Naprawdę to będzie, to będzie, to będzie inna jakość na Winnicznej, a te budynki na przykład przy Armii Krajowej czy Emilii Plater naprawdę wymagają już kapitalnego remontu i, i to się właśnie w najbliższym czasie wydarzy, tak? Czyli przystąpimy do kapitalnych remontów tych obiektów.
I nie będą nas straszyć, tylko będą cieszyć oko.
Mam nadzieję, że, że, że ta, ta, ten skok jakościowy dokona się właśnie w tych przestrzeniach.
Dziękuję panie burmistrzu za dzisiejszą rozmowę, a państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych programów.
Dziękuję bardzo.